Witajcie kochani, dawno się nie widzieliśmy, pewnie domyślacie się, z czym to było spowodowane. Pandemia, koronawirus, wszyscy w domu, dziecko nie chodzące do szkoły i po prostu nie bardzo miałam jak nagrywać, ale już do Was wracam. No i dzisiaj jest unboxing. Słuchajcie, jakiś czas temu nagrywałam film na temat zakupów luksusowych w second handach, tudzież w komisach. No i w tamtym momencie y, zrodziły się w mojej głowie różne pomysły i różne potrzeby. Nie ukrywam, że też y, te potrzeby zrodziły się przez oglądanie filmów na YouTubie, ale no nie tylko, po prostu też y, spodobało mi się to, y, co chcę Wam dzisiaj pokazać. Pewnie po tytule już wiecie, co to jest. No i będzie to dzisiaj unboxing torebki. Ja zamówiłam torebkę bezpośrednio ze strony Gucci, bo jak już pewnie się domyślacie po tytule, jest to torebka Gucci. I teraz dlaczego ze strony Gucci? W Vitkacu na stronie jej nie widziałam, ona była w zeszłym roku, ale w pewnym momencie zniknęła, wyprzedała się, nie ma jej. Być może w sklepie ona jest, natomiast ja tego nie sprawdzałam. Myślałam też nad tym, żeby zamówić ją z Mytheresa, z tej niemieckiej strony, ale ostatnio miałam z nimi niezbyt miłe doświadczenia i stwierdziłam, że nie chcę po prostu u nich dokonywać tego zakupu, szczególnie, że Gucci oferuje bezpłatne ekspresowe dostawy kurierskie, więc macie praktycznie po czterdziestu ośmiu godzinach przesyłkę, to jest przesyłka lotnicza. No i słyszałam jeszcze, że jak się zamawia właśnie u retailerów, czyli z Farfetch, z Mytheresa, to tam podobno czegoś tam nie ma, jakiś tam, nie wiem, jakichś tam ładnych, fajnych rzeczy, nie, nie wiem, brakuje, jakiś, nie wiem, karteluszek, folijek, nie wiem, jakichś bibelotków. No nie wiem, tak słyszałam, więc stwierdziłam, że zamówię bezpośrednio z Gucci. No i co, słuchajcie, czas otworzyć przesyłkę. A jeszcze Wam powiem, że ja się zastanawiałam, czy, czy kupić tą torebkę w ogóle używaną i chciałam tak zrobić, ale wiecie co? Te torebki, które są takie na topie, yy, są w ogóle yy, w takich samych cenach jak w sklepie, także to w ogóle nie ma sensu. Ok, jest yy, torebeczka Gucci, której to właśnie podobno brakuje, jak się kupuje z Mytheresa na przykład.
Proszę bardzo, jakiś tam zapewne rachunek, warunki zwrotu. No i oczywiście samo pudełeczko. Otwieramy, patrzymy, jak to wygląda, w jakim stanie jest torebka. <laughs> Czy nie ma jakiegoś, wiecie, jakiegoś czegoś. Najgorsze jest to, kiedy, słuchajcie, kupujecie luksusową rzecz yy, i się okazuje, że ona była zwracana i jest na przykład widać ślady użytkowania. To jest w ogóle najprzyjemniejsze, nie? Okej. No standard, pewnie znacie to z innych kanałów, jeżeli oglądacie, więc będę, będę w, w miarę szybko starała się Wam tylko ją pokazać i też sprawdzimy wspólnie, ponieważ ja, jak widzieliście, nie rozpakowywałam jej. Sprawdzimy, jak jest zapakowana, w jakim jest stanie, jak to wszystko wygląda. O, ma te wszystkie zabezpieczenia. Tutaj jest o, zabezpieczona takim plasterkiem. Wszystko jest tak jak trzeba. Tutaj nie ma mowy o tym, żeby coś było, wiecie, byle jak, co mnie bardzo cieszy. Ja nagram film na temat tych zakupów różnych, na różnych stronach, bo ja bardzo dużo kupuję przez internet. No i wiecie co, z tymi zakupami to jest różnie. To jest torebka w kolorze dustypink, czyli taki brudny róż. W tej chwili mamy światło dzienne, ona w ten sposób wygląda. Jest taka w takim odcieniu chłodnym, więc jeżeli się zastanawiacie nad zakupem, to jest to, nie jest to róż, taki różyk, tylko jest to odcień chłodny. Dobrze. No, zaraz, zaraz to zrobię. W każdym razie, o, szybciutko Wam jeszcze pokażę, jak wygląda w środku. Też jest oczywiście zabezpieczona. To mnie bardzo cieszy, bo te papiery później się przydają do tego, żeby, żeby wiecie, ją przechowywać po prostu. Prezentuje się tak. Ma ładne wnętrze. Takie z Chyba z, nie wiem, czy to jest skóra, czy nie alkantara. Wygląda w ten sposób. Szybkie sprawdzanie, nie ma żadnych śladów, żadnych odgnieceń, yy, żadnych dziwnych, niepożądanych rzeczy, co jest bardzo istotne. Ym, ten hardware jest taki brudny, złoty, czyli nie jest to taki świecący w oczy, słuchajcie, złoto, złoto. Tak ona wygląda. Pokażę Wam, jak wygląda na mnie. Kochani, żegnam się z Wami. To nie był zbyt długi filmik. Dam Wam znać za jakiś czas, jak tą torebkę się nosi, jak ona się sprawdza. Podobno nieźle, ale zobaczymy. Mam nadzieję, że to będzie super torebka na lato i będę ją nosić, dopóki będzie słońce, aż do września. Także zapraszam Was na kolejny film. Całuję, do zobaczenia. Pa!